Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Tarner i dzisiaj sobie zagramy w The Sims trzy, tak, i no, takim, takiej, witam was właśnie takim, takiej malutkiej serii. Yy, Okej, okay, chyba ten wezmę. No raczej tak. Eee, i okej. Okay. Kontynuuję bez logowania, bo mi się logować nie chce i tak dalej. Oj, okej. Muszę trochę bliżej mikrofon mieć, bo yy, nie zawsze mnie słychać w niektórych filmikach. Niektóre filmy. Właśnie to jest chyba pierwszy film, który będę miał, który, w którym będzie mnie słychać. O! Przynajmniej jeśli zdobędę przynajmniej sto pięćdziesiąt widzów, to czeka niespodzianka. Zresztą dwie niespodzianki. No dobra, jedną zdradzę, moja twarz. Yy, no, no moja twarz. A drugiej nie będę zdradzał, zdradzał, bo to jest tajemnica i... Okej. Nastawiłem sobie dzwonek, żeby mi popikało, że ten... To wiecie co? To ja przerwę i zaraz do was wracam, bo niech to się trochę załaduje. I zaraz wracam. Dobra, jestem. Czekajcie. Dobra, odcinek będzie trwał do trzydziestu, tak z, z trzynaście minut. Nie więcej. Ani nie mniej.
Oh, Zadurpa.
Może jeszcze kiedyś będę nagrywał, do, no więcej, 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 gdy po prostu zrobię sobie weryfikację.
Armsachig.
Oj, nie, ja nie chcę być taki gruby. Chcę być wysportowany. Dobra, się nazwę, nazwę jakiś po chińsku.
Um, Tarner Tales. Oki. No, trochę przesadziłem. Zacznę raczej od młodego. Mm. Fajnie, trochę go urządzimy. Trochę. <laughs> Przynajmniej. Ten może być taki. Oj. Fajnie. Mm, a może czekajcie, może zrobię to w szybszy sposób. Mm. Czekajcie, którego by tu wybrać? Chyba tego wybiorę.
Weeb.
No, trochę chyba...
Suzel.
Nie wiem, czy to jest dobrze, ale chyba trochę jest za gruby. Jak mu trochę dostosuję mięś, rozmiar mięśni. O, znowu wykasowałem. Dobra, nazwę jakoś po polsku. Na przykład... Yy, Pan Krzysztof. O, jakieś nazwisko głupie. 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 Uf, trzeba mu ubrania trochę zmienić. Wygląda obrzydliwie. Wybrałem tego sima z, zresztą na wygląd. Żeby ładnie wyglądam. Żeby tam ładnie wyglądał. Dobra, niech zostanie w takich spodniach.
Ayaka.
Jakie brzydkie. Um, Okej, dodamy jakieś fajowskie okulary. O, to się nada na gwiazdę.
Soul.
Dodatki będę pewnie kupywał. Albo pożyczał od innych. Od siostry. <laughs>
Armsachig.
mm. To jest sportowe.
Dres będę. No, trochę zmienię mu spodnie. Chyba skarpety będzie miał, gdy będzie biegał. Różowy. Nie, takie nie. O, takie.
Oh, Zadurpa.
Te skarpety bardziej simowie wyglądają lepiej. Czekajcie chwileczkę. No. Ehm, chyba we co, coś tu na...
Suzel.
Co by tu wybrać na...
<laughs> Ah.
Dobra, jestem z powrotem. Hmm. Chyba mu wybiorę takie buty. Ładniejsze. Teraz mu zmienię cechy. Chyba wezmę ambitny,
Ah.
filciarz, komputerowiec.
Yum, go.
Nie, nie lubię dzieci, nie chcę.
Narduni, Yib, Larga.
Odważny, romantyk,
Um. Hmm.
robostworzeń, nie chcę. Żyć w luksusie, nie. Chyba zostanę policjantem.
Letagirna Vitasici.
Oh, Bronson.
Deepa Haduda Herbie.
Jabo. Donald Mott. Eplika. Oh, Brot.
Letagirna Tepaglo.
O, taki ładny.
Deepa Haduda Herbie. Letagirna Vitasici.
Czekajcie.
Ebly Conderoy.
A, ten ładniejszy. Za, e, lew. Mm, dobra. To chyba było na tyle. Zobaczyli jeszcze czas minut.
Ibudosh?
Zostało mi sześć minut. No, czarnieccy. Okej. Okay. <coughs> Przepraszam. Co to jest za dom? Jak, jak on wygląda? Tu ma budlę dla psa. To może nie teraz, ale kiedy indziej. Jednopiętrowy, a ten obok Chyba on jest dwupiętrowy. Nie. Nie. Zaraz, zaraz, bo byłem na dachu. Czyli on jest chyba dwupiętrowy. Nie, nie jest. Jakaś kabina dwupiętrowa, której się nie da spać. O, ten jest... Oj, przepraszam. No, ładnie. Tu można było, by było jakiś samochód zaparkować, czy jak. Gdzieś garaż tu może by się było dorobić, jakby trochę nasz sim dobudował coś. Jakby miał trochę kasy. Choć trzeba trochę na tą kasę pozarabiać. No dobra, biorę umeblowane, chociaż stać, to dobra. Chyba zaraz po tym to nagram jeszcze drugi odcinek. Oj, samouczek. Wyjdź ze samouczka. Wejdź! Fajnie. Oczywiście w opisie podam, jakie dodatki mam i tak dalej. Dodam sobie marzenie, znaczy coś tam, czy coś tam. Lol. Um, Okej, okay, coś by nam nasz sim zjadł. Może pójdę do pracy najlepiej. Znaczy nie ter teraz nie pójdę, tylko podejmij karierę stróża prawa. No okej. Pojedziemy taksówką. Przyspieszę trochę tempo. O, listonosz. Mhm. O! Pani jechała koniem. A jak to mam szybko? Podejmij karierę. Czyli w soboty. Dobra. Teraz chyba pójdę sobie gdzie indziej. Warszał? Nie, na cmentarz mi się nie chce iść popłakać. O. Mm. Ma ktoś adopcję do zwierzęta? Zaraz wam poczynę. Chwileczkę. Dobra, jestem z powrotem i okej. Jakby wrócił najlepiej, żeby wrócił do domu. Okej. Okay. Um, Niepłatny urlop. Nie chcę się niepłatnego urlopu. Coś bym tu porobił, ale nie mam kasy. Oczywiście. O, stać mnie. Dobra. Co to jest? H. Dwa Simpointsy. Też Simpointsy. Rower chyba sobie kupię. Dobra. Nie stać mnie na nic. Prawie. Tylko jedynie. Na klopa nawet mnie nie stać. Na nocniczek. <laughs> Co to jest? O, właśnie, dzwoni mi. Dobra. To ja bym kończył. No i to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć i do zobaczenia.